W czasie wielkich przemian, kiedy średniowiecze osiągnęło swój szczyt, a Kościół katolicki umacniał swoją obecność w całej Europie, narodził się człowiek, który pozostawił głęboki ślad w historii filozofii, nauki i wiary. Święty Albert Wielki, nieprzypadkowo nazywany Wielkim, był jednym z największych intelektualistów średniowiecznego chrześcijaństwa, nauczycielem świętego Tomasza z Akwinu i obrońcą harmonii rozumu z wiarą. Święty Albert urodził się w Lauingen w Niemczech około roku 1206 w rodzinie szlacheckiej. Od najmłodszych lat wykazywał niezwykłe jak na tamte czasy pragnienie wiedzy, interesując się zarówno naukami wiary, jak i naukami przyrodniczymi, co było czymś rzadkim i rewolucyjnym w epoce, w której nauka i religia były często postrzegane jako przeciwieństwa. W młodości Alberto został wysłany na uniwersytet w Padwie we Włoszech, jeden z głównych ośrodków intelektualnych swoich czasów. Tam zagłębiał się w studia naukowe i filozoficzne, zwracając na siebie uwagę zdolnością przyswajania i integrowania wiedzy. Młody Alberto często spędzał dni i noce na czytaniu i eksperymentowaniu, zgłębianiu wszystkiego, od tajemnic natury po najbardziej złożone kwestie metafizyczne. Kamień milowy w jego życiu miał miejsce w Padwie, gdzie spotkał braci dominikanów i poczuł Boże powołanie do życia poświęconego studiom i kontemplacji w służbie Kościołowi. W geście wielkiego dystansu Alberto porzucił swoje uprzywilejowane życie i postanowił zostać dominikaninem, przyjmując habit i śluby ubóstwa, czystości i posłuszeństwa. Decyzja o wstąpieniu do zakonu kaznodziejskiego wywarła wpływ na jego rodzinę i przyjaciół, którzy nie rozumieli, jak ktoś o jego statusie społecznym może wyrzec się tak wielu możliwości prowadzenia życia w służbie religijnej. Jednak święty Albert był przekonany, że prawdziwą wiedzę i mądrość odnajdzie w Chrystusie. Dlatego rozpoczął nowicjat. Wkrótce stało się jasne, że Alberto był błyskotliwym umysłem i naturalnym myślicielem. W krótkim czasie wyróżnił się wśród braci dominikanów, wysyłając go na studia i wykłady na kilku ważnych uniwersytetach w Europie. Dzięki światopoglądowi jednoczącemu wiarę i rozum dał się poznać jako obrońca filozofii arystotelesowskiej, starający się przybliżyć naukę grecką do chrześcijaństwa. W swoich pracach São Alberto starał się zrozumieć, w jaki sposób boskie stworzenie objawiało się w naturze. Wierzył, że studiując świat przyrody, człowiek może zbliżyć się do Stwórcy. To skłoniło go do poświęcenia się różnym dziedzinom wiedzy, od astronomii po botanikę, będąc w istocie jednym z pierwszych, który zajmował się zagadnieniami naukowymi z prawdziwie chrześcijańskim podejściem. Alberto postrzegał naukę jako sposób kontemplacji cudów Boga i dlatego był jednym z pionierów poszukiwań syntezy nauki i wiary. Podczas gdy niektórzy jego współcześni traktowali nauki przyrodnicze z podejrzliwością, obawiając się, że zagrażają one autorytetowi wiary. Alberto rozumiał, że jedno i drugie może współistnieć w harmonii. Święty Albert Wielki pisał obszernie, pisząc traktaty obejmujące szeroki zakres tematów, w tym filozofię, teologię, chemię, fizykę, biologię, a nawet mineralogię. Jego prace nie ograniczały się do prostych opisów, ale zawierały szczegółowe obserwacje i badania empiryczne, co jest rzadkością w okresie średniowiecza. Wśród jego najwybitniejszych dzieł wyróżnia się De Mineralibus, traktat o mineralogii, który zachwyca precyzją i szczegółowością. W nim São Alberto klasyfikuje minerały, opisuje procesy wydobywcze i omawia wpływ geologii na środowisko. Praca ta ukazuje nie tylko jego intelekt, ale także zdolność obserwacji i metody naukowej. W swoich badaniach nad roślinami Alberto wykazał się wyjątkową umiejętnością katalogowania i opisu różnych gatunków, będąc prekursorem współczesnej botaniki. W jego dziełach widać głęboki szacunek dla natury i podziw dla złożoności boskiego stworzenia, widząc w każdej żywej istocie odbicie Bożej miłości. Jednak São Alberto wyróżniało się nie tylko w naukach przyrodniczych, był także głębokim i szanowanym teologiem. Poprzez swoją rozległą twórczość teologiczną starał się wykazać, że filozofia arystotelesowska nie jest zagrożeniem dla wiary chrześcijańskiej, ale raczej narzędziem mogącym umocnić zrozumienie tajemnic Bożych. Jednym z jego głównych osiągnięć była obrona roli rozumu w rozumieniu wiary. Alberto uważał, że rozum ludzki, stworzony przez Boga, powinien służyć pogłębianiu zrozumienia prawd objawionych, a nie być postrzegany jako konkurent wiary. Na swoich zajęciach zachęcał swoich uczniów, aby zadawali pytania i szukali odpowiedzi zarówno w oparciu o rozum, jak i objawienie. Jego nauczanie wywarło głęboki wpływ na świętego Tomasza z Akwinu, który stał się jego najsłynniejszym uczniem, a także jednym z największych teologów Kościoła. Współpraca i przyjaźń Alberta i Tomasza były niezbędne dla rozwoju teologii scholastycznej, tradycji, która dążyła do systematycznego harmonizowania filozofii i teologii. Święty Tomasz z Akwinu, który później został kanonizowany i ogłoszony doktorem Kościoła, zawsze wyrażał głęboki szacunek dla swego mistrza, uznając u świętego Alberta rzadką mądrość i pokorę. Alberto z kolei widział w Tomaszu błyskotliwego młodzieńca, zdolnego do wypełnienia swojej misji jednoczenia rozumu i wiary w służbie Kościoła. Święty Albert odznaczał się szczególną gorliwością w nauczaniu i wychowywaniu młodych ludzi, niestrudzenie poświęcając się wychowaniu swoich uczniów. Wierzył, że edukacja nie polega tylko na przekazywaniu wiedzy, ale na inspirowaniu do szczerego poszukiwania prawdy i świętości. Jego metody pedagogiczne łączyły w sobie rygor intelektualny i głęboką duchowość. Jako dominikanin świętego Albert podróżował do różnych miast, nauczając i głosząc Słowo Boże. Jego nauczanie było jasne i przystępne, przekazując złożone koncepcje filozoficzne w sposób zrozumiały dla zwykłego człowieka. Dążył do dzielenia się wiedzą, aby była dostępna dla każdego. W 1260 roku święty Albert został mianowany biskupem Ratyzbony w Niemczech na mocy rozkazu papieża Aleksandra IV. Pomimo niechęci do opuszczenia środowiska akademickiego i zajęcia stanowiska duszpasterskiego, przyjął misję z posłuszeństwem i gorliwością, oddając się duszpasterstwu z takim samym zapałem, z jakim studiował. Podczas swego biskupstwa świętego Albert wykazał się wielką pokorą i służbą ludziom, troszcząc się o biednych i walcząc w obronie godności najsłabszych. Nawet będąc biskupem nie porzucił prostoty i życia modlitewnego, które zawsze wyróżniały jego drogę jako dominikanina. Jego kadencja jako biskupa charakteryzowała się reformami administracyjnymi, wspieraniem edukacji i dbałością o kształcenie duchowieństwa. Uważał, że dobrze wykształcone i zaangażowane duchowieństwo jest niezbędne dla Kościoła, krzewiącego prawdziwą miłość i świadectwo wiary. Jednym z największych wyzwań, przed którymi stanął jako biskup, był konflikt między różnymi frakcjami politycznymi i kościelnymi, który zagrażał pokojowi w regionie. São Alberto działał z rozwagą i dyplomacją, zawsze starając się pojednać skłócone grupy i promować harmonię między stronami. Pomimo swojej skuteczności i poświęcenia, São Alberto czuł się nieswojo w związku z odpowiedzialnością polityczną i chciał wrócić do życia kontemplacyjnego i studiów. Po 3 latach jako biskup poprosił papieża o pozwolenie na rezygnację i za zgodą powrócił do życia zakonnika i nauczyciela. Wracając do swojego pierwotnego powołania, São Alberto jeszcze intensywniej poświęcił się nauczaniu i pisaniu. W ostatnich latach swojego życia napisał kilka ze swoich najważniejszych dzieł, podejmując tematy teologii mistycznej, etyki i moralności, zawsze z tą samą głębią i pokorą. W swoich pismach mistycznych Alberto podkreślał znaczenie zjednoczenia z Bogiem i życia modlitwą. Wierzył, że prawdziwe poznanie Boga wykracza poza słowa i pojęcia, można je osiągnąć jedynie poprzez doświadczenie modlitwy i kontemplacji, gdzie dusza znajduje odpoczynek w swoim Stwórcy. Jednym z jego najbardziej znanych stwierdzeń jest stwierdzenie, że im bardziej człowiek zbliża się do Boga, tym bardziej zdaje sobie sprawę ze swojej małości. Dla świętej Alberta prawdziwa mądrość polegała na uznaniu wielkości Boga i ograniczeń człowieka, a to uznanie prowadziło do pokory i miłości. W późniejszych latach święty Albert stał się postacią czczoną w całej Europie.
Jego mądrość przyciągała zarówno studentów, jak i przywódców religijnych, a nawet świeckich, którzy szukali porad i odpowiedzi na pytania moralne, polityczne i filozoficzne. Alberto pozostał jednak pokorny, zawsze kierując chwałę swoich osiągnięć do Boga. Wpływ świętych Alberta wykraczał poza granice nauki i Kościoła. Był konsultowany przez królów i szlachtę i szanowany jako mediator w konfliktach. Jego sława jako rozjemcy i doradcy pokazała, że jego życie było prawdziwym świadectwem miłosierdzia, mądrości i sprawiedliwości, czyli cech, które uważał za niezbędne dla każdego chrześcijanina. Świętego Albert w swoich dziełach i przepowiadaniu bronił harmonii między wiarą i nauką. W czasach konfliktów religii z nowymi odkryciami naukowymi pokazał, że wiara chrześcijańska może współistnieć z badaniami nad światem przyrody. Wierzył, że wszelka prawdziwa wiedza, czy to naukowa, czy teologiczna, pochodzi od Boga i do Niego prowadzi. Koncepcja nauki świętego Alberta jako poszukiwania Boga uczyniła go prekursorem chrześcijańskiej myśli naukowej. Postrzegał prawa naturalne jako odzwierciedlenie boskiego porządku, a zrozumienie natury było dla niego formą uwielbienia Stwórcy. Takie podejście pomogło w zharmonizowaniu tradycji badań akademickich z wiarą. Wśród swoich badań Alberto wykazał szczególną fascynację alchemią, dziedziną budzącą zarówno nadzieję, jak i podejrzenia. Jednak studiując alchemię, jego celem było zrozumienie elementów stworzenia i zobaczenie nawet w najbardziej podstawowych elementach działania Boga. Jego badania w tej dziedzinie otworzyły drzwi do rozwoju chemii. Traktaty, które napisał święty Albert na temat minerałów, roślin, zwierząt i innych elementów naturalnych, ukazują jego zaangażowanie w katalogowanie i zrozumienie Bożego stworzenia. Jego obserwacje, zawsze oparte na rygorystycznej metodzie empirycznej, są świadectwem jego dyscypliny intelektualnej i oddania pracy naukowej. Pokora, z jaką święty Albert podchodził do nauki, była inspirująca. Nigdy nie zabiegał o uznanie ani sławę za swoje odkrycia. Zamiast tego postrzegał swoją pracę jako formę służby Kościołowi i ludzkości. Alberto uważał, że zdobytą wiedzą należy dzielić się dla wspólnego dobra, a nie wykorzystywać do osobistych przechwałek. Oprócz nauk przyrodniczych Alberto zajmował się także teologią mistyczną i w swoich pracach na ten temat zachęcał chrześcijan do poszukiwania bliższej relacji z Bogiem. Droga mistyczna była dla niego sposobem na oderwanie się od rzeczy materialnych i osiągnięcie wewnętrznego spokoju, jaki płynie ze zjednoczenia z Chrystusem. Mistycyzm świętych Alberta zainspirował wielu innych świętych i teologów, którzy przyszli po nim. Twierdził, że wszyscy chrześcijanie, niezależnie od swojej pozycji społecznej czy roli w Kościele, mogą osiągnąć duchową zażyłość z Bogiem poprzez modlitwę, medytację i życie w cnocie. Wśród swoich uczniów świętego Tomasz z Akwinu wyróżnia się nie tylko jako najsłynniejszy, ale także jeden z najbardziej oddanych zwolenników nauk Alberta. Obaj podzielali wizję, że teologia i filozofia mogą wzbogacić wiarę chrześcijańską, a ta współpraca zaowocowała solidną i wpływową tradycją intelektualną Kościoła. Głęboka przyjaźń między Alberto i Tomasem była przykładem dla wielu uczniów uczęszczających do szkół dominikańskich. Pokazali, że prawdziwa nauka jest możliwa jedynie dzięki pokorze i wzajemnemu szacunkowi. Świętego Tomasz z wielką czcią odnosił się do swego mistrza, mówiąc, że Albert był jak latarnia morska pośród ciemności niewiedzy. Życie świętego Alberta Wielkiego przeniknięte było poczuciem misji i niezachwianym posłuszeństwem Bożym zamierzeniom. Z wiarą przyjmował każde wyzwanie, wiedząc, że jego powołaniem jest służba i oświecanie Kościoła. Ten duch służby był widoczny w jego zaangażowaniu w nauczanie, naukę i pasterstwo dusz. Kiedy jego stan zdrowia zaczął się pogarszać, Alberto stopniowo wycofywał się z działalności publicznej. Już w podeszłym wieku wiedział, że koniec jego ziemskiej wędrówki jest bliski i zaczął poświęcać jeszcze więcej czasu na modlitwę i refleksję. Mimo to do końca kontynuował pisanie i nauczanie, pozostawiając niezrównane dziedzictwo intelektualne i duchowe. W 1980 roku, w wieku około 74 lat, święty Albert Wielki zmarł w Kolonii w Niemczech, gdzie spędził swoje ostatnie dni. Jego śmierć odczuła cała Europa. Uznawano go bowiem za jednego z największych nauczycieli i obrońców wiary. Jego pogrzeb zgromadził rzesze studentów, wiernych i wielbicieli, którzy opłakiwali stratę giganta Kościoła. Po jego śmierci dziedzictwo świętego Alberta przetrwało w dziełach jego i jego uczniów. Jego wkład w teologię, filozofię i nauki przyrodnicze w dalszym ciągu wywierał wpływ na myślicieli przyszłych pokoleń, które w jego pismach znajdowały źródło inspiracji i wzór oddania prawdzie. Wiele lat później świętego Tomasz z Akwinu stał się jednym z głównych promotorów dziedzictwa Alberta, zawsze wychwalając mądrość swego mistrza i stosując jego nauki we własnej pracy teologicznej. Wpływ świętego Alberta widać w dziełach Tomasza, gdzie zjednoczenie wiary i rozumu traktowane jest z taką samą gorliwością, jaką odziedziczył po swoim mentorze. W 1931 roku papież Pius XI ogłosił świętego Alberta Wielkiego doktorem Kościoła, uznając jego znaczenie dla teologii katolickiej i jego wkład w wiedzę ludzką. Tytuł ten był potwierdzeniem, że jego twórczość nie miała wyłącznie charakteru akademickiego, ale była prawdziwie inspirująca i pouczająca dla wiary chrześcijańskiej. Święty Albert został także ogłoszony patronem naukowców, co jest zaszczytem podkreślającym pionierską wizję i intelektualną odwagę, jaką wykazał się w godzeniu nauki z wiarą. Jego przykład do dziś służy jako przewodnik dla tych, którzy szukają prawdy zarówno w nauce, jak i teologii.
inspirując poszukiwanie wiedzy jako formę uwielbienia Boga. Życie świętego Alberta Wielkiego uczy nas, że prawdziwa mądrość nie polega jedynie na gromadzeniu wiedzy, ale na pokorze uznania Boga za źródło wszelkiej prawdy. Żył w poszukiwaniu tej prawdy, poświęcając się studiowaniu nie po to, by zaspokoić swoją ciekawość, ale by uwielbić Stwórcę. Do dziś Pisma Świętych Alberta są nadal studiowane i szanowane. Jego prace obejmują tematy od fizyki po metafizykę, od etyki po teologię i ukazują człowieka, który miał rzadki dar dogłębnego zrozumienia Bożego stworzenia. Widział piękno i porządek na świecie i wiedział, że to wszystko wskazuje na miłość i boską inteligencję. Alberto wierzył, że stworzenie jest objawieniem od Boga i że studiując je, ludzie mogą zbliżyć się do Stwórcy. Nauka była dla niego formą modlitwy, aktem kontemplacji, który pozwolił mu dostrzec wielkość Boga w każdym szczególe wszechświata. Święty Albert Wielki swoim życiem i nauczaniem utorował Kościołowi drogę do uznania wartości badań naukowych jako wyrazu godności ludzkiej. Pokazał, że rozum i wiara są darami Bożymi i muszą współdziałać dla dobra ludzkości i chwały Bożej. Pamięć o świętych Albercie Wielkim w dalszym ciągu inspiruje chrześcijan na całym świecie do prowadzenia życia wypełnionego modlitwą i studiowaniem. Jego postać symbolizuje możliwą harmonię między wiarą i nauką, a jego pokora jest mocnym przykładem tego, jak prawdziwa wiedza przybliża człowieka do Boga. Kościół katolicki obchodzi 15 listopada wspomnienie świętego Alberta Wielkiego, oddając cześć jego intelektualnemu i duchowemu wkładowi. W tym dniu katolicy wspominają jego przykład pokory, wytrwałości i umiłowania prawdy, cnót kluczowych dla życia chrześcijańskiego. Historia świętego Alberta Wielkiego jest zaproszeniem dla wszystkich wierzących, aby wykorzystali otrzymane talenty dla wielbienia Boga i służenia ludzkości. Przypomina nam, że wiedzy i mądrości musi towarzyszyć życie w cnocie i pokorze. Oprócz jego święta, pamięć o świętych Albercie Wielkim jest nadal żywa w intelektualnej tradycji Kościoła, zwłaszcza na uniwersytetach i w zakonach, które promują studia i formację chrześcijańską. Na uniwersytetach katolickich jego dziedzictwo jest wspominane jako symbol doskonałości akademickiej połączonej z wiarą, a wielu studentów i profesorów modli się o jego wstawiennictwo, aby otrzymać mądrość i rozeznanie. Zakon Dominikanów ze szczególną miłością pielęgnował przez wieki naukę świętych Alberta, uważając go za jednego z twórców myśli scholastycznej. Scholastyka, której fundament pomógł założyć, wywarła głęboki wpływ na teologię chrześcijańską i jest nadal badana i ceniona. Albert Wielki w wyjątkowy sposób podchodził do tajemnic wiary, rozumiejąc, że dogmaty Kościoła nie są przeszkodami w wolnej myśli, ale oknami na wieczną prawdę. Wierzył, że teologia jest królową nauk i że dobrze zrozumiana pomoże ludziom znaleźć pełnię i szczęście w Bogu. Jego intelektualna pokora była jedną z jego cech charakterystycznych. Pomimo swojej ogromnej wiedzy, święty Albert nigdy nie uważał, że posiada ostateczne odpowiedzi na temat boskich tajemnic. Rozumiał, że poszukiwanie prawdy jest ciągłą drogą i że z każdą odnalezioną odpowiedzią pojawiają się nowe pytania, zawsze prowadzące wierzącego do głębszego spotkania z Bogiem. W jednym ze swoich kazań świętych Albert mówił o znaczeniu miłości i pokory na drodze do mądrości, stwierdzając, że nauka bez miłości jest światłem, które prowadzi do ciemności. Dla niego wszelkie studia i dociekania, które nie przekształciły się w miłość do innych, były puste i niegodne dzieci Bożych. Przykład świętego Alberta Wielkiego przypomina nam, że studiowanie spraw Bożych i stworzenia musi prowadzić do konkretnej praktyki miłosierdzia i służby. Jego życie naznaczone było głębokim pragnieniem, aby wiedza była dostępna i wykorzystywana dla dobra wszystkich, zwłaszcza tych najbardziej pokornych i potrzebujących. Święty Albert był także wielkim obrońcą godności osoby ludzkiej. Wierzył, że wszyscy ludzie jako dzieci Boże zasługują na szacunek i opiekę, i ten pogląd wpłynął na jego postępowanie jako biskupa i nauczyciela. Alberto postrzegał każdą osobę jako wyraz boskiej miłości, niezależnie od jej pozycji społecznej i poziomu wiedzy. Wizja świętego Alberta dotycząca miłości do stworzenia również przyczyniła się do tego, jak Kościół zaczął postrzegać dbałość o środowisko. Uważał, że chrześcijanie mają obowiązek chronić i zachować przyrodę, uważając ją za dar Boga dla całej ludzkości. Myśl ta pobrzmiewa do dziś w nauczaniu Kościoła na temat ekologii. Święty Albert Wielki przez całe swoje życie poświęcił się nie tylko nauczaniu, ale także świadczeniu. Rozumiał, że osobisty przykład jest równie ważny jak formalne nauczanie i starał się żyć modlitwą, dyscypliną i służbą. Dla niego prawdziwym nauczycielem był ten, który żył tym, czego nauczał. Alberto rozumiał wagę modlitwy jako podstawy wszelkiej ludzkiej działalności. Wierzył, że bez życia modlitwą wszelki wysiłek włożony w naukę i pracę będzie daremny. Dla niego modlitwa była momentem, w którym człowiek zjednoczył się z Bogiem i odnowił siły, aby wypełnić swoją misję na ziemi. Jego zaangażowanie w życie modlitewne było świadectwem dla uczniów i współpracowników, którzy widzieli w nim nie tylko nauczyciela, ale prawdziwego męża Bożego. Duchowość świętego Alberta była prosta i głęboka, skupiona na pokorze i pełnym zaufaniu opatrzności Bożej. Życie świętego Alberta Wielkiego przypomina nam również, że powołanie do świętości jest skierowane do wszystkich, także tych, którzy poświęcają się nauce i studiowaniu.
Pokazał, że droga nauki, oświecona wiarą, jest także drogą uświęcenia, gdzie intelekt i serce jednoczą się w służbie Bogu. W swoim czasie São Alberto musiał stawić czoła wielu wyzwaniom i nieporozumieniom, zwłaszcza ze względu na swoje zainteresowanie naukami przyrodniczymi. Nie ustał jednak, wierząc, że jego powołanie jest sposobem służenia Kościołowi i bycia świadkiem piękna Bożego stworzenia. Jego przykład uczy, jak ważne jest wytrwanie w wierze nawet wtedy, gdy pojawiają się trudności. Przez całe swoje życie święty Albert Wielki stał się przykładem dla wszystkich, którzy szukali życia w prawdzie i świętości. Pokazał, że poszukiwanie wiedzy nie musi oddalać chrześcijanina od Boga, wręcz przeciwnie, może jeszcze bardziej zbliżyć cię do Stwórcy, gdy będziesz zachwycać się porządkiem i pięknem wszechświata. Święty Albert nie tylko inspirował swoich uczniów, ale także wywarł głęboki wpływ na strukturę nauczania katolickiego. Zachęcał do tworzenia uniwersytetów i szkół o zintegrowanym modelu nauczania, w których można było wspólnie studiować teologię i filozofię, a także nauki przyrodnicze. Wpływ świętego Alberta odczuwalny jest także we współczesnych akademiach i szkołach teologicznych, gdzie jego metodologia i umiłowanie prawdy stanowią wzór dla katolickiego wychowania. Pokazał, że studiowanie jest świętym powołaniem, drogą do poznania Boga i służenia Bogu, i to dziedzictwo pozostaje żywe do dziś. Świadectwo świętego Alberta Wielkiego rozbrzmiewa w sercach wiernych jako wezwanie, aby nie bać się wiedzy, ale wykorzystywać ją na chwałę Bożą. Przypomina nam, że każde odkrycie, każdy wgląd jest darem Bożym, który przybliża nas do Boga i zwiększa naszą odpowiedzialność wobec stworzenia i innych. Świętego Alberta Wielkiego wspomina się także za pogodę ducha i cierpliwość, z jaką prowadził swoją działalność, oraz za otwartość na uczenie się na błędach. Rozumiał, że każda trudność jest okazją do wzrostu w cnocie i zaufaniu Bogu, a jego cnoty są żywym przykładem dla wszystkich wokół niego. Dziś historia świętego Alberta Wielkiego w dalszym ciągu inspiruje naukowców, teologów i studentów, którzy pragną zintegrować swoją miłość do prawdy z wiarą. Jest przypomnieniem, że ludzki intelekt został stworzony, aby odkrywać cuda Boga i że w każdym odkryciu możemy dostrzec odbicie Bożej mądrości. Niech życie świętych Alberta Wielkiego inspiruje każdego z nas do pokornego poszukiwania prawdziwej wiedzy, wielkodusznej służby Kościołowi i znajdowania w stworzeniu i nauce drogi do zbliżenia się do Stwórcy. Niech wstawia się za wszystkimi, którzy szukają mądrości, prowadząc ich do życia w świętości i miłości do Boga, tak jak On żył i nauczał.